Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
To jest, przyszła pora na pasztet z foremki w moim wykonaniu. Oczywiście użyjemy znowu gotowej mieszanki z firmy Jelux. Tak jest, gotowa mieszanka. Ktoś to dla Was zrobił, żebyście wy mieli prościej, ale i tak są gadki. Wow, tylko Jelux, tylko promocja i w ogóle. Słuchajcie, naturalne przyprawy, już Wam czytam. Cebula, pieprz czarny, majeranek, gałka muszkatołowa, pieprz biały, imbir, czosnek, papryka, słodka, kolendra, ziele angielskie. Tak, bardzo dobrze czytam, tak jak widzicie, zauważyliście, jak usłyszeliście.
Gotowa mieszanka naturalnych przypraw. Nie ma żadnych.
Dokładnie, nie ma tu żadnej chemii, to jest wygoda dla Was, nie dla wszystkich, bo ja nie zmuszam nikogo, żeby ktoś kupił, ale ktoś, kto nie jest pewny, ile czego dać, kupuje sobie taką mieszankę bądź inną gotową z Jeluxa i ma smak sprawdzony, powtarzalność oczywiście. Więc użyjemy tej mieszanki. Ta mieszanka jest na 4 kg pasztetu, więc to jest bardzo dużo. Pasztet będziemy robić w foremkach, jak wspomniałem. Mam tu troszkę takie sfatygowane, ale poradzimy sobie. Jeden, drugi. Ja troszkę to wzbogacę ten efekt finalny, czyli dodam żurawinę. Żurawina nie jest to żadna reklama, po prostu taka jaka była, taka jest. Żurawinka dodaję
Taka, jaką kupiłam, taka jest.
naciskiem na ja kupiłam.
Tak.
Żurawina doda nam takiej słodyczy. Pasztet z żurawiną fajnie się łączy, więc naprawdę na Wielkanoc jak znalazł. Więc kochani, przyprawa, żurawinka. Z czego ten pasztet będzie? Ta goloń była zamrożona dość długo, jak długo nie wiem. Tu jest jeszcze jedna niezupełnie nie cała golonka, gdzie ostatnio robiłem, co to było, litewska kiełbasa i została mi skóra i część mięsa i trochę boczku, więc to też użyjemy do pasztetu. I oprócz tego mam tu kilogram podgardla już bez skóry. Musimy pozbyć się tylko gruczołów, ale tu ich nie widzę. Dobre kupiłem.
No ja kupiłam 900 ileś, tam nie ma kilograma.
Prawie kilogram zaokrągliłem. Już nie poprawiaj, nie próbuj mnie skompromitować.
No ale wprowadzasz swoich widzów w błąd.
Nie próbuj mnie skompromitować w oczach moich widzów jakoś.
Kilogram, tam nie ma kilograma.
Więc tak, jedna golonka tylna w całości, skóra od jednej golonki z odrobiną mięsa, pół kilograma boczku, powiedzmy kilogram podgardla oraz wątroba. Wątroba wieprzowa jest tu 500 gramów, ale użyjemy, myślę, że troszkę mniej. Oczywiście jej gotować nie będziemy, tylko te twarde mięsa. Więc co, przekładam do gara. Ma się to nam porządnie ugotować, rozgotować. Po ugotowaniu, rozgotowaniu wyciągamy kości z golonki. Gotujemy tylko w osolonej wodzie, bo ziele angielskie i liść laurowy w tym przypadku pominiemy.
Czekam, aż się zagotuje i działamy dalej. O, to jest ta kość właśnie, która została mi tam wtedy. Nawet dzisiaj miałem pytanie na YouTubie. Co się stało z resztą mięsa z golonki oraz ze skórą z golonki? Więc zostaje to wykorzystane do pasztetu i nie zmarnuje się na pewno. Patrzcie, wszystko idzie, wszystko super. To już jest wychłodzone, bo to już jakiś czas temu oczywiście było wyjęte z gotowania. I co robimy teraz? Ja będę musiał sobie to za chwilę pokroić i zmielić przez makówę, tak jak tam widzicie. I później będziemy musieli sobie odmierzyć wątrobę na tą ilość mięsa, którą tu jest, a jest go tyle. Skóra jest po temu, dużo skóry jest, bo z dwóch golonek. Ona sprawi to, że jak damy żurawinkę, to ten pasztecik będzie się trzymał w całości. Więc teraz ja sobie to pokroję, pomielę, wiadomo jak się to robi, ważę i za momencik widzimy się przy blendowaniu wątroby. 2 kg jak w mordę strzelił. Więc na te 2 kg tu jest 250 gramów wątroby. Tyle w zupełności wystarczy, żeby wątroba nam nie zdominowała smaku. Oczywiście tam jeszcze jest nieopodal wywar, który za chwilę zobaczycie, który będziemy dodawać do tego mięsa, żeby odpowiednią konsystencję uzyskać. Tu w tym przypadku nie może być ona za rzadka, ale zanim dalej, to trzeba teraz się właśnie zająć tym mieleniem przez makówę i zblendowaniem. Najpierw wątroby, a później całości. Daj mi ten Jedzie, kurczę, pięknie. Teoretycznie i praktycznie można pewnie by to razem blendować, ale ja zawsze lubię sobie utrudniać, więc wy nie musicie tak zrobić, możecie sobie po zmieleniu przełożyć do tej michy i zblendować wszystko razem. Pokaż ten tłuszcz.
Wiesz, że ten mikrofon zbiera wszystko.
Dobrze. Pokaż ten warstwę tłuszczu. Dobra, powiedzmy, że jest. Przekładamy teraz to tutaj. I słuchajcie, co będziemy robić, ale napaciałem, o masakra. Co będziemy robić teraz? Po dodaniu wywaru. Smak jest tego tylko taki, ile jałowy może nie, no bo tej soli dałem do tego gotowania, ale trzeba to wysmakować na słoność i to jest jedno, a druga rzecz jest taka, zważyć to po... Poczekaj, to trzeba zrobić inaczej chyba. Może ja bym to teraz bzyknął, co? Czy...
Bzyknij.
Dobrze, tak bzyknę. I dlatego trzeba to będzie zrobić na zasadzie takiej, żeby to zważyć po dodaniu wszystkiego już, oprócz przyprawy. I wtedy ile mamy kilogramów, to 12,5 grama na każdy kilogram. 2,8 mamy po dodaniu wywaru oraz wątroby. Przyprawy będzie 35 gramów potrzeba na tą ilość. Policzyłem sobie.
Jak zwykle ty.
Oj, już od razu musisz. Słuchajcie, nie dajecie nic oprócz soli. No, pięknie pachnie. Nie można wam tego zapachu przekazać, więc słuchajcie, do Wielkanocy jeszcze macie dużo czasu i spokojnie zdążycie sobie zrobić taki pasztet z żurawiną. Ja zaraz wam powiem, ile my damy żurawiny na ten właśnie pasztecik, bo tu jest właśnie kwestia indywidualna, ale zakładając, że czekaj, 35 gramów. O Jezu, dużo tego. Ale w zupełności patrz, wystarczy. Tu jeszcze mi zostało na kilogram, to z małym haczykiem. Więc tyle przyprawy potrzeba na tą ilość, która tam jest. I teraz tak, sól to będzie do smaku, to zamykamy. Musi być lekko przesolone. Po dodaniu przyprawy trzeba to bzyknąć blenderkiem, żeby rozprowadzić tą właśnie przyprawę. Konsystencja jest taka, jaka teraz pokazałaś, czy nie? Tak, taka nieco gęstsza niż pasztet luksusowy, więc mieszam przyprawę, potem już tylko sól i żurawinka. O, ale dobre, tylko mało słone. Pachnie ładnie, nie?
Mhm.
Więc słuchajcie, nie ma podanej ilości soli, ma być słone. Pokaż tutaj jeszcze, ja pójdę sobie po jedną łyżeczkę, żeby nie było, że próbuję tą samą, co mieszam, bo mam wielu ludzi na swoich social mediach, którzy czekają, żeby właśnie takie rzeczy mi wyłapać, wytknąć, nie?
Ty.
Albo ręce mam owłosione, albo brodę, albo mam zgolić brodę. Kochaniutcy moi, nawet nie będę tego komentował. Nie?
Mhm.
Dobrze. Tutaj i tutaj. Ok, dobra. I co teraz w tym? Tu. Dobra, teraz sobie to rozprowadzę łyżeczką. I próbujemy na bieżąco, żeby ta słoność była, powtórzę po raz kolejny, nieco Ma być bardzo słone. O, może nie przesolone, tylko bardzo słone. Bo ta słoność się zmieni po obróbce termicznej. Oczywiście, jeśli chodzi o samo pieczenie tych naszych pasztecików wielkanocnych, to temperatura 180-200 stopni, w zależności od tego, jaki macie piekarnik. Góra, dół, bez termoobiegu, godzinka czasu i wsio. I potem oczywiście do studzenia. Tylko do tego już nic nie dajecie. Żadnej kaszy manny, żadnej bułki, tylko na górę, tylko żeby sobie posypać, prawda?
Prawda.
Idealnie. Patrzcie. Tyle tego jest. I teraz na tą ilość ta paczuszka żurawiny ma 200 gramów. To jest dużo. Patrzcie. Dużo albo i niedużo. I teraz rozprowadzamy tą żurawinę. Tak mniej więcej po prostu mieszamy cały ten pasztecik i ona będzie nam się trafiała, bo o to chodzi właśnie w pasztecie z żurawiną, żeby co jakiś czas nam się przewijała ta słodycz, która jest w żurawinie. Więc ja sobie to rozmieszam. Za momencik foremki, bułka tarta do posypania oczywiście i ładujemy w foremki. Piekarnik za chwilę podgrzejemy. I już test dopiero rano, dlatego że jest już prawie wieczór, a to jeszcze musi wystygnąć, stężeć, więc taka kolejność. Za momencik. No. Nie wiem, czy starczy tych foremek mi. Będę musiał się do Jeluxa uśmiechnąć. O foremki znowu. Myślę, że wystarczy. Dobra, nakładamy. Konsystencja taka dość luźna, więc nie powinno być jakichś tam przerw. Oczywiście należy pamiętać też o tym, że pasztet podczas pieczenia, on nam nieco puchnie i podnosi się nad foremkę.
Mój brat coś o tym wie.
Tak? Tak mu się zrobiło?
No nie pamiętasz?
A co mówi?
Pasztet z królika, co cały piekarnik wyleciało.
Wyleciało? Aha. No ale to później wraca do swojej tej postaci.
No u niego już nie wróciło.
Nie wróciło? Jak wyleciało, to nie wróciło.
Już nie.
Tak. Jedną Wam pokażę, jak to zrobię. Jest tej żurawinki trochę. Właśnie te skóry, powtórzę po raz kolejny. Jak mamy tyle tych skór z golonek, to musicie przysunąć się tu bliżej, moja operatorko. To wtedy macie taką sytuację, że ta konsystencja jest taka zwarta i nawet jak jest żurawina, to nie rozleci Wam się to podczas krojenia. Tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje.
No a tak się rozleci, to nic nie szkodzi.
Nie, nie rozleci się. Mój pasztet się nie rozleci. Zobaczycie, jaka to jest fajna sprawa. Musicie sobie zrobić.
Jeszcze trochę czasu jest, więc już polecam teraz. Ja bym w ogóle bez pieczenia taki jadł jak teraz, tylko oczywiście.
Ale to jest też fajne, bo można wcześniej sobie upiec, nie? To nie trzeba tego samego dnia.
Ale, a tak, ale też, ale o czym mówisz teraz, że?
O pasztecie na przykład, żeby sobie na święta przygotować, to można wcześniej.
Ale też jest tak, że próżniowo można to zamknąć.
No my sobie zapakujemy próżniowo i
Worki moletowane i taki pasztecik Wam spokojnie wytrzyma, bo później jest wszystko na raz.
żeby sobie posmakować, to na pewno do Jeluxa zabierzesz piątego, nie? Ten pasztet też.
Tak, piątego zabiorę do Jeluxa, więc zapraszam.
Jak coś zostanie, no jeden zostawimy.
Jo, jeden wstawimy. Dobrze, tyle jest nałożone i teraz bierzemy bułeczkę tartą, którą sobie tu przygotowałem. Jak zwykle.
Jak zwykle wszystko.
Tłuścioszek ten pasztecik. I słuchajcie, od góry taka fajna skórka się zrobi, skorupka. Można jeszcze później na koniec nieco ustawić funkcję grilla, żeby to było taki rasowy pasztet, nie?
Ty.
Ale jest dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. Foremek mam nadzieję, że mi wystarczy. Jeszcze troszkę tutaj sypnę. Piekarnik już się grzeje, więc za niedługo do piekarnika. Godzinka czasu, studzenie, a jutro rano testowanie. 180, góra dół bez termoobiegu. Równiutka godzina minęła. Teraz otwieramy. Uwaga, może zaparować. Tak jak myślałem. Teraz niech to odleci, bo muszę Wam pokazać, jak ten pasztet wyszedł ponad formę. Sekundeczka. Sekundeczka. O, już zaczyna być widać. Zobaczcie. Wystaje ponad formę. I teraz co zrobimy? Przestawiamy naszą super nową kuchnię na tu, górna grzałka. Oczywiście jest na środkowej półce, jeśli chodzi o te pasztety. Temperatura na maksa. Zamykamy i przypiekamy górę. Do ładnego koloru to trzeba kontrolować. I dopiero wtedy wyciągamy i studzimy. Zamaskowałem dziurę. Tak to wygląda. Widzieliście, z foremki wyszło, a potem chlapło. O, i tak to wygląda teraz. Gotowy pasztecik. Tej bułki może troszkę przydużo, co? W niektórych miejscach, jak ty uważasz?
No być może tak, tak jak zwykle przesadziłeś.
Damy radę. Dobra, ściągniemy te płaściejsze foremeczki. <clears throat> Jeszcze tak czasami się zdarza kaszlnąć. Na to wypadło. Więc tą też zostawimy, ale już nawet po tym, jak się złapie za formę, to wiadomo, że nie ruszaj mi. Chlebuś sklepowy. O, miałem dziurę przykryć. Że jest fajnie zbity. Dobra, otwieramy Matko, jak oni to zamykają? To się człowiek, jakby człowiek był głodny. A dobra, jest początek. By z głodu umarł. No jak się... Nie?
Nie, tylko ty po prostu jesteś taki niecierpliwy.
Oj tam. Sama mówiłaś. Rano spróbuję. Nie mówiłaś? Mówiłaś.
Ale co?
Chleb, ten pasztet.
No ale ja nie mam pretensji o to, że ktoś dobrze chleb zapakował. Jakby był źle zapakowany, to byś powiedział, ojej, jak oni beznadziejnie ten chleb pakują.
Uważaj, co mówisz, bo nasi widzowie niektórzy nie rozumieją tego. Muszę poruszyć pewien temat. Wiecie co? O czymś takim nawet bym nie pomyślał. Bo ja miałem, u mnie na kanale jest film Błędy podczas wędzenia. I tam, gdzie ja wędziłem w wędzarni, mamy ten stary budynek, który jest tam sprzed iluś lat, po poprzednich właścicielach, pewnie jeszcze po, jeszcze po. I wiecie, co ktoś mi napisał w komentarzu na YouTubie? Jak ja mogę takie coś promować, jak z tyłu na budynku jest eternit? Nawet nie wiem, co na to odpowiedzieć. No po prostu tekst roku, że truje ludzi, że z tyłu jest eternit na budynku. No comment. Dobra, wyciągamy to, bo było miło, a już sobie przypomniałem, widzisz. Muszę go jakoś wydostać z tego. Czekaj.
Nauczyć cię?
Ha, nie musisz.
Jakbyś na przyszłość, nie? To te foremki tutaj są takie w rogach i wystarczy to rozprostować i wtedy ci ładnie wyjdzie.
Jakie?
Pociągnij za to i zobacz, jak ci się ładnie otwiera z boku.
To byś ty musiała pociągnąć
No.
foremkę. Dobrze to wygląda, fajnie zbity, tak jak mówiłem.
Mhm.
Dobra, ukroimy kilka plasterków, żeby zobaczyć, jak ta żurawinka nam się tam przewija. Trzyma się pięknie. Ale żurawina trafiła, co? Od razu na starcie. Coś pięknego. I trzyma się. Takie było założenie. O Jezu, znowu żurawina. Widzicie? Jest dużo żurawiny. I jest ok. Coś pięknego. To było moje. No. Właśnie to jest to. Rewelacja. No. I góra. Pokaż tę bułkę. Chrupiąca. Tu. Proszę, może.
Przepyszny. No. Jakie to proste, nie?
Mhm.
No, bardzo dobre. No i ta słodycz żurawiny. Jak będziecie robić przed Wielkanocą albo na Wielkanoc, to dajcie żurawinę, bo to jest istotna rzecz, która przełamuje smak pasztetu. Oczywiście pasztet jest, nie będę przeklinał, jest super, ale żurawina jeszcze go bardziej wzbogaca. Polecam. Jak najbardziej, oczywiście. Macie powtarzalność za każdym razem, a to jest najważniejsze. Słoność, kwestia indywidualna, więc zróbcie sobie. A jeśli film się podobał, łapa w górę, komentarz, subskrypcja i dzwoneczek. Ale fajnie. Zobacz, no po prostu. Przyprawy do pasztetu, jak również foremki. Oczywiście moje są już sfatygowane, ale nówki, ośki różnej pojemności, płaskie, większe, wyższe, krótsze, dłuższe. To ty jaką byś wolała, długą i cienką, czy krótką i grubą foremkę?
Nie wiem, jestem przyzwyczajona do krótkich, cienkich, a...
Znaczy ja mówię o foremkach. Mówię o foremkach.
No ja też mówię o foremkach. Krótkie i cienkie. Były takie malutkie. Też kupowałam w Jeluxie sobie. Takich mini pieczeń.
No, <laughs> więc macie różne.
No to po co zadajesz głupie pytania?
Ale ja o foremki pytam.
No ja ci o foremkach opowiadam.
Z KOdem rabatowym KOSTRZEWSKI10 będziecie mieli 10% taniej, więc naprawdę super rzecz, super sprawa. Kod działa, jakby coś. <clears throat> Co jeszcze dalej? Nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Pasztet wielkanocny z żurawiną. Polecam. Pozdrawiam. Cześć.